Zadanie pierwsze. Mamy podaną funkcję popytu. P równa się 200 minus 2Q i wiemy jeszcze dodatkowo, że konsumenci zmieniają swoje preferencje w ten sposób, że będą teraz w stanie kupować o 10 jednostek więcej przy każdej cenie. No i trzeba wskazać nową funkcję popytu. Mamy tutaj taką tabelkę, w której to są różne wzorki przedstawione na różne okoliczności zmiany preferencji, preferencji takich, że preferencji związanych z tym, że może zmienić się cena w sposób taki absolutny, mamy delta P tutaj w sposób względny, tak samo może być z Q. Nie będę teraz omawiał wszystkich tych wzorków zamieszczonych w tej tabelce, ale skoncentrujemy się dokładnie na tym, który nam jest potrzebny. A więc mamy zmianę przy każdej cenie, czyli przy jakiejś tam konkretnej cenie, nie zmieniającej się w tym momencie, mamy informację, że Q rośnie o 10 jednostek. W związku z tym mamy tutaj zmianę Q nieprocentową, niewzględną, ale taką absolutną, czyli jesteśmy tutaj. Jeśli chodzi o popyt, to zmiana popytu następuje według tego wzoru. Tutaj to C oznacza tę naszą zmianę. Mogę napisać, że to jest równoważne temu, że zmiana Q równa się 10. W związku z tym, jeśli nasz stary popyt wynosił P równa się 200 minus 2Q, to nowy popyt powinien wynosić P równa się, przepisujemy sobie ten nasz wyraz wolny ze starej funkcji popytu, będzie to 200 minus 2, no i teraz ten nawias tutaj bierzemy pod uwagę, czyli będzie Q minus, no i to nasze C, czyli 10. Ostatecznie nasza cena będzie równała się 200 minus 2Q plus 20 i P równa się 220 minus 2Q. W związku z powyższym albo z poniższym tutaj możemy powiedzieć, że cena ostateczna, w zasadzie popyt, nowy popyt po zmianie preferencji jest przedstawiony w podpunkcie C. I tyle co do zadania pierwszego.